To jest dzień zero naszej podróży poślubnej po Tatrach, a dojście tutaj zajęło nam sześć godzin. Ale zobaczcie dlaczego.
Ano przede wszystkim dlatego, że pakowanie to jest najgorsza część całego wyjazdu.
Musieliśmy jeszcze skoczyć do Decathlonu kupić Kasi kask, gaz do kuchenki turystyczny, bo planujemy biwak oraz kilka rzeczy na wyjazd. Tatery zaczęły pojawiać się na horyzoncie, a po kilku godzinach przekroczyliśmy granicę ze Słowacją. Dojechaliśmy na parking, przepakowaliśmy się i ruszyliśmy do celu naszej podróży.
Oczywiście nas czeka taki odpowiednik polskiego Morskiego Oka, a bardziej nie Morskiego Oka, tylko tego asfaltu, półtora godzinnego do tej chatki. Dobra, udało się zameldować. Mieliśmy mieć w ogóle miejsce w takim pokoju pięcioosobowym, a okazuje się, że będziemy tutaj totalnie sami, więc jakby premium. A widoczek z okna zacny. Ściskając tego dnia ile się da, stwierdziliśmy, że przed zachodem słońca zdążymy podejść na Rohackie Plesa i jesteśmy dosłownie sami. Ja, ale pięknie. Ej, dobra, to jest Morskie Oko na wypasie
Bo nie ma ludzi.
i nie ma ludzi. Myślę, że tu są, tylko o tej godzinie, w której my jesteśmy, nie ma.
Załapaliśmy się nawet na piękny zachód słońca i zaczęliśmy schodzić do schroniska na nocleg.
Tak, kończymy dzień. Idziemy nynu, a jutro modlimy się do ducha gór. A to w Karkonoszach, ale w Tatrach też zadziała duch gór. O piękną pogodę.
Trzeba było jeszcze zaprać koszulkę w strategicznych miejscach, ogarnąć sobie pościel i modlić się o dobrą pogodę jutro.